Po prawie roku od ostatniej mojej wizyty postanowiłem sprawdzić, czy nadal jest dobrze i czy wprowadzone nowości są smaczne w lokalu Grill Kebab w Białymstoku. Na samym początku skosztowałem tortillę Drwala, w której skład wchodziło tortilla, pierś z kurczaka, frytki, sałata, ser panierowany, mozzarella, kapusta, pomidor, ogórek, cebula oraz sos. Po skosztowaniu tej tortilli powiem tak, przypieczona z obu stron i się nie rozwalała, to najważniejsze. Pierś z kurczaka w smaku była delikatna, a zarazem wyrazista. Ser panierowany był rozciągliwy, miał kremową konsystencję. Na samym końcu sprawdziłem burgera chłopskiego z wołowiną. Po sprawdzeniu jego powiem tak, wołowina soczysta i rozpływała się w ustach. Połączenie chrupiących placków ziemniaczanych z soczystym mięsem stworzyło bogatą teksturę i wyrazisty smak. Ser cheddar w smaku był aksamitny, pieczarki miały delikatny, a zarazem lekko orzechowy smak. Podsumowując, nowa tortilla Drwala i burger chłopski wyszły świetnie. Wszystko było świeże, kraftowe mięso robi robotę. Dodatkowo wprowadzono nowe sosy, amerykański bazyliowy i remolada doskonale pasują do menu.